Prognozy demograficzne mówią, że będzie coraz więcej osób starszych. Szacuje się, że w dwa tysiące pięćdziesiątym roku będzie ich około czterdzieści procent. Nie możemy tego traktować jako problem, ale jako wyzwanie, ponieważ to, że mamy coraz więcej osób starszych w społeczeństwie, to świadczy o naszej sile, o zmianie stylu życia, o dobrej ochronie zdrowotnej, więc jest to nasz sukces. Tylko teraz my musimy udźwignąć to wyzwanie, żeby się nimi zaopiekować.
O takim rozwoju społecznym czy kulturowym w ogóle społeczeństw świadczy to, jaki mają stosunek do, do słabszych. Często słabszych, których jest bardzo dużo, bo seniorów jest bardzo dużo.
Te negatywne postawy wobec osób starszych w ochronie zdrowia mogą na przykład manifestować się przez y, komunikację, która jest niedostosowana, ale też komunikację, gdzie medycy nieraz traktują osoby starsze jak dzieci, mówią per babciu, per dziadku.
Początkiem zła to jest, to jest wykluczenie informacyjne. Bardzo wielu starszych ludzi nie wie, po pierwsze, jakie ma prawa, czego może oczekiwać, ale także po prostu nie ma zwyczajnie takiej, myślę, wiedzy medycznej na podstawowym poziomie.
Dolegliwości zgłaszane przez osoby starsze w niektórych przypadkach są bagatelizowane, gdzie medycy uznają to za normalne dla, dla procesu starzenia się. W związku z powyższym ten senior jest diagnozowany później i już wówczas, kiedy ta jednostka chorobowa jest bardziej rozwinięta, co jest bardziej kosztowne dla państwa.
Osoby w podeszłym wieku z oczywistych powodów to są osoby zwykle słabsze ekonomicznie. A to oznacza, że bardzo często nie są w stanie skorzystać z tak zwanego rynku usług medycznych, bo one są po prostu za drogie. Podobnie jest z dostępem do leków.
Jednym z pytań, które w badaniu, które prowadziliśmy wśród seniorów, było o właśnie dostęp do specjalistów i do lekarzy. Jeżeli chodzi o ten poziom podstawowy P O Z-u, wypowiadamy się pozytywnie nasi ankietowani, nie mamy z tym, nie mamy problemu z dostępem, jednak problem jest o ten specjalistów, długie terminy kolejek, dostęp do bezpłatnych szczepień.
Brakuje nam ogólnej wiedzy o szczepieniach, wiedzy o tym, że dzięki takim zabiegom, zamiast brania tabletek i tak dalej, możemy poprzez jeden tylko czy dwa razy, bo tak jak w zależności od której szczepionki, po zaszczepieniu mieć w miarę spokojną głowę, że nawet jeżeli zachorujemy, to ta choroba będzie przebiegała znacznie łatwiej, lżej i nie będzie miała takich konsekwencji ciągnęła, jak zwykle bywają przy chorobach, gdzie są też współchoroby u tych ludzi.
Zadaliśmy pytanie właśnie na temat poziomu wiedzy, na temat jakie szczepienia, jakie choroby tak naprawdę przeciwko znają nasi seniorzy. No i w większości ankietowanych opowiedzieli, że znają szczepienia przeciwko właśnie kowidowii, przeciwko grypie i to były dwa największe grupy. Później ospa, wiatrówka, ale nikt nie, na przykład nie wie, co to jest szczepienie przeciwko półpaścowi R S V. Ta wiedza jest minimalna wśród społeczeństwa, wśród seniorów.
Pamiętajmy, że szczepienia człowieka dorosłego to są szczepienia, które obejmują no, tak naprawdę około dwadzieścia różnych chorób, którym można, y, można zapobiec za pomocą tych szczepień. Część tych szczepień to są szczepienia, które trzeba wykonać raz na dziesięć lat, na przykład szczepienie przeciw krztuścowi. Część tych szczepień to są jednorazowe szczepienia, takie jak pneumokokowe właśnie szczepienia. Tutaj nie trzeba doszczepiać, wystarczy raz to zrobić.
Seniorzy są wykluczeni cyfrowo. Dziś e, na przykład skorzystanie z Q R kodu do recepty, który jest w internetowym koncie pacjenta, trzeba mieć smartfona. Okazuje się, że jak pytamy o dostęp do indywidualnego konta pacjenta, I K P, e, mObywatela, że mają tam informacje, to oni nie korzystają. Często jest bariera w postaci profilu zaufanego i tak dalej.
Uproszczenie systemu, stworzenie miejsc, gdzie od początku do końca można sprawę załatwić, jest naprawdę po, po pierwsze w takim wymiarze czysto ludzkim bardzo istotne. Jeżeli osoba musi z jakichś powodów odwiedzić, nie wiem, dwa, trzy punkty po to, żeby dostać receptę, następnie zrealizować receptę, później gdzieś znaleźć miejsce, gdzie się jej poda szczepionkę, to w większości wypadków rezygnuje. Rezygnuje, bo albo nie ma czasu, osoba pracująca, albo rezygnuje, bo nie ma na to siły najzwyczajniej w świecie, jak osoba w podeszłym wieku.
Namawiając kogoś do czegoś, musimy im pokazać, gdzie to jest osiągalne. Jeżeli będziemy mówili szczep się, on pyta się gdzie, a ja nie wiem gdzie. Ale szczep się, no to cały wysiłek, para idzie w gwizdek.
Szczepienie przeciw grypie jest darmowe, bardzo dobrze. Szczepienie przeciw pneumokokom u osób plus sześćdziesiąt pięć ze współchorobowościami jest szczepieniem, które jest dla pacjentów bezpłatne. Nie ulega wątpliwości, że to jest bardzo dobra wiadomość dla, dla osób w podeszłym wieku w Polsce i to jest duże osiągnięcie społeczne, nazwałbym to w ten sposób. Ale jest szereg szczepień, które wprawdzie są refundowane, jak choćby szczepienie przeciw półpaścowi. Ono jest objęte refundacją pięćdziesięcioprocentową, ale i tak jest bardzo drogie.
Jeżeli te szczepienia nie będą bezpłatne, to mało który emeryt wyjmie z własnej kieszeni i nie wiem, czy któreś y, będzie chciał poprosić rodzinę o wsparcie, żeby w ramach prezentu, nie wiem, na Dzień Dziadka, czy babci, czy w ogóle imienin y, sfinansowała szczepionkę.
Tutaj możemy zadziałać wielokierunkowo. Edukacja, edukacja społeczna, edukacja medyków, uświadamianie pacjentów, seniorów co do przejawów tej dyskryminacji, ale bardzo dobrym programem, programami są działania międzypokoleniowe, czyli działalność, gdzie są, angażo- są angażowani młodzi, jak i starsi, bo teraz nie mamy na co dzień domów wielopokoleniowych, gdzie młodzież może się nauczyć albo gdzie może czerpać z tej wiedzy seniorów. Więc takie działania właśnie mogą e, przynieść takie korzyści.